Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Jesteśmy na łące torfowej, która 2 lata temu była przesiewana. Aktualnie ta trawa jest po drugiej dawce azotu. Także dwie dawki azotu już są rozsiane i dopiero teraz po kolejnym potrawie będzie systematycznie nawożona. Trochę wiaterek wieje, więc nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać. Mam nadzieję, że źle to nie wyjdzie. Ale chciałem Wam jak zwykle pokazać taką małą różnicę. Tutaj w tym miejscu się kończy tak ten słup. Kończy się nasza łąka. Tak ona wygląda. A tak wygląda łąka sąsiada, która podejrzewam, że od 30 lat, a może i od 40 nie była przesiewana. Także chyba jakaś minimalna różnica jest. Tutaj pod górę możecie sobie zobaczyć. Za chwilę pójdziemy na pszeniczkę. Zobaczymy, jak ta euforia się prezentuje na ten moment. Tak widzicie, tak się ta pszeniczka prezentuje. No myślę, że źle nie jest. Nie pamiętam teraz dokładnie, ile była siana, ale coś mi się wydaje, że w granicach chyba 180 kg na hektar. Taki był siew. Dosyć dobra zaprawa tutaj była. No rokuje dobrze. Wszystko zależy, czy będą opady. Teraz przeszliśmy sobie na trawę. Tą trawę, którą mogliście zaobserwować na filmach po jęczmieniu. Tak ta trawa obecnie wygląda. Wygląda kapitalnie. Ale jaki plon tutaj będzie, to się okaże.
Tutaj też było drugie nawożenie azotem wykonane. Na pierwszy strzał w lutym poszło Korkali. Potem 3 marca Ultra 8. I teraz przed świętami zostało wykonane drugie nawożenie azotem. No, myślałem, że nie przetrwa, bo to jest trawa jednoroczna, poplonowa. Ale jak widzicie, mimo śniegów, mimo zimy, wysokich mrozów po 16-18 stopni, trawa przetrwała kapitalnie. Jest bardzo gęsta. Także w maju ją zbiorę i po tej trawie zostanie zasiana kukurydza na kiszonkę. Przejdziemy sobie jeszcze na jęczmienik. No jęczmień też wygląda w miarę przyzwoicie. Są takie miejsca, place, że wygląda gorzej, ale summa summarum jest dobrze. Nie ma co narzekać. No ale ta trawa mnie z DSV naprawdę zaskoczyła, że przetrwała tą zimę, bo już się tak wyglądała na wiosnę, że będzie ją trzeba orać, no ale jest kapitalna. No ona tak gdzieś na ten moment ma około 15 cm. Jeszcze ma ponad miesiąc wzrostu, około 10 maja tak zawsze ją kosiliśmy. Ale to też będzie uzależnione od tego, kiedy ona się wykłosi, bo jak będę widział, że będzie próbowała się kłosić, to wtedy w tym momencie będzie skoszona. Żeby się nie wykłosiła, bo wtedy nam ucieknie białko około 2-3%. Takie będą straty i musicie pamiętać, żeby trawy kosić między godziną 10 najlepiej, a 15, 17, bo w tych godzinach można jeszcze dodatkowe białko przy słonecznej pogodzie jeszcze ściągnąć i uzyskać dodatkowe białko dla zwierząt. Jeszcze może spokojnie ten 1, czasem nawet 2% podbić to białko przy dobrych temperaturach i dużym nasłonecznieniu. O, jelenie już się wyszły tutaj paść. Jak widzicie, oddali. Nie wiem, czy to pójdzie zobaczyć.
Jak stado biegnie przez naszą trawę. Uj! Trochę zmieniły kierunek, ale idą. Coś pięknego. Trochę mi tą trawę też przykosiły. Także to na tyle w tym vlogu. Tutaj jedną gdzieś mniejszą sztukę widzę zostawiły, a one sobie uciekły w las. Także to na tyle w tym vlogu chyba dzisiaj. Nie będziemy przyciągać. Do usłyszenia. Cześć.